Witajcie. Dzisiaj znajdujemy się w Otwocku Anielinie na terenie Mazowieckiego Parku Krajobrazowego. Znajduje się tutaj jeden z najlepiej zachowanych, dość duży kirkut, który chcemy Wam dzisiaj pokazać. Serdecznie zapraszamy. Nekropolia powstała około tysiąc dziewięćsetnego roku, zajmuje około jeden i siedem dziesiątych hektara i znajduje się tutaj około tysiąc dwieście macew. Właśnie tutaj chowani byli Żydzi, którzy byli pacjentami właśnie szpitali i sanatoriów otwockich, którzy przebywając właśnie w tych miejscach, no niestety ta kuracja nie zakończyła się dla nich pomyślnie. Spoczywają tu właśnie Żydzi nie tylko z ziem polskich, ale także z Wilna, Odessy, Moskwy, nawet z Nowego Jorku. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy dokonali dewastacji tego cmentarza. Co prawda po wojnie jeszcze przez kilka lat odbywały się tu jakieś nieliczne pochówki, jednak postępował proces degradacji tej nekropolii. Cmentarz zarastał, nie brakowało osób, które kradły stąd macewy, rozkopywały groby w poszukiwaniu kosztowności, a nawet kości zmarłych, które później były sprzedawane studentom medycyny do celów naukowych. Później nawet poprowadzono tutaj linię energetyczną. I długi czas ta nekropolia była zapomniana i niszcza-, i niszczała. Natomiast w latach dwutysięcznych sytuacja uległa pewnej poprawie. Te krzaki zostały wycięte, część cmentarza ogrodzono takimi dużymi głazami, zrobiono też spis nagrobków. Obecnie to miejsce jest często odwiedzane tutaj przez oka-, lokalną ludność, turystów. Przebiega tutaj też szlak turystyczny, więc można powiedzieć, że sytuacja uległa poprawie.
Zgodnie z tradycją żydowską cmentarz należy do Boga, a groby są nienaruszalne. Dlatego te miejsca pochówku, które zostały nadgryzione zębem czasu, nie są poddawane renowacji. W odróżnieniu od nas Żydzi nie zapalają zniczy na swoich grobach, a pozostawiają kamienie. Tu na przykład widzimy, że tu, tu ktoś zostawił kamień, tu zostawił mniejszy kamień. To jest taka e, tradycja. Również na grobach mogą pozostawiać tak zwane kwitłechy. To są takie karteczki, na których Żydzi zanoszą swoje prośby do Boga. Kirkut w Otwocku Anielinie jest jednym z najlepiej zachowanych na Mazowszu cmentarzy żydowskich. Nie sposób w trakcie tak krótkiego filmu pokazać wszystkich nagrobków, bo jest ich tu, tak jak mówiłem, tysiąc dwieście. Serdecznie zapraszamy Was do odwiedzenia tego miejsca. Dziękuję, że obejrzeliście film i pozdrawiam. Cześć!